Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Jest to pięćdziesiąty ósmy odcinek. No i dzisiaj, moi kochani, kolejne obowiązki w Shakesie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, bo ja powiem Wam, że bardzo jestem zadowolony. Tak wyglądają moje statystyki, jak możecie zauważyć. Wszystko pod kontrolą, moi kochani, jest dwieście trzydziesty ósmy poziom. O, brońka Cox, wszystko jest fajnie. Y, Za niedługo będziemy mieli dwieście czterdziesty poziom. Mam nadzieję, że to nastąpi, nie wiem, w przeciągu dwóch lub trzech dni. Zobaczymy, moi kochani, jak to będzie. No i zachęcam oczywiście do zostawienia subskrypcji na moim kanale oraz łapki w górę, jeśli filmy Wam się podobają. Jeśli uważacie, że na przykład źle prowadzę moją postać, zmienilibyście coś, to zachęcam również do napisania jakiegoś sensownego komentarza. Podkreślam sensownego, bo to jest bardzo ważne, bo na tym kanale nie ma miejsca na jakieś głupie komentarze, tylko mądre i ewentualnie takie komentarze, które będę mógł przemyśleć tego, co robię źle, y, i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Przejdźmy sobie do toalety, moi kochani. Jak możecie zauważyć, potka na wytrzymałość, y, kończy nam się o godzinie dwunastej siedem, czyli za niecałą godzinę, ale wczoraj dostaliśmy właśnie, czy dziś to było? Tak, dzisiaj dostaliśmy z kalendarza, jak możecie zauważyć, potkę na wytrzymałość, więc moi kochani, bardzo fajnie, powiem wam, że bardzo fajnie, założymy sobie ją na pewno. I dostaliśmy taki pasek z lochów, moi kochani, ale zaraz wszystko wam pokażę, ile padło lochów, bo też padła jedna st-, padło, padł jeden loch w strefie światła, więc moi kochani, jest spoko. Mm, wrzucimy sobie ten pasek może do kibelka. Dobra. Rozmontujmy go. Ok, ten tu przesuńmy. I tak, no i mamy już, moi kochani, sześćdziesiąt procent do następnej aury. Powiem wam, że coraz lepiej. A, tu nic ciekawego. Dobra, dzisiaj też awkę będziemy robić na odcinku. Dalej jest Weekend Expa.
Mamy dziś szczególny dzień. Pozwól.
Tak jest. Na karpupile trzy razy. No nie wiem, moi kochani, czy uda nam się zrobić ten plakat. Mam nadzieję, że nam się uda zrobić. Dobra, przejdźmy do arenki. Aha, bo aren zrobiłem wcześniej. Dobra, trudno. Nie, to nie. Nie, to nie. Dobra. Tu ok.
Cześć.
Ok. W gabinecie magii, moi kochani.
Zajrzyj do kociołka.
Już sobie wszystkie zaklęcia zaczarowałem. E, więc wydaje mi się, że to jest spoko opcja. Wszystkie, e, zaklęcia są zaczarowane u wiedźmy. No i już jest sześćdziesiąt pięć procent, e, do następnego zwoju. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Mam nadzieję, że też szybko. Tu w zbrojowni jest coś ciekawego. No nie, jak możecie zauważyć, nie. Tu, tu też nic ciekawego, moi kochani, więc lipa, lipa. Więc możemy przejść do lochów. Wydaje mi się, że możemy przejść do lochów. Zaczynamy nowy portal. Jest to drugi portal, moi kochani. Akt drugi, poziom pierwszy. Zobaczymy. Zaraz się wszystko okaże.
Zobaczymy, jak nam się uda pokonać ten portal. To jest, moi kochani, zwiadowca. Mhm. No to może być nieciekawie. Ale ładnie, ładnie. Popatrzcie, jak paladyn carry, moi kochani. Pięknie. Dajemy sobie radę. O. Jeszcze jakby kryty weszły. Mamy pięćdziesiąt procent szans na krytykę, ale tego nie widać. O, dobra, za pięć milionów. I jeszcze za dwie, dwa miliony. No jest to dobry wynik. sześćdziesiąt osiem procent, no czyli trzydzieści dwa procent zbiliśmy. Jest to bardzo e, w porządku wynik. No i moi kochani, aha, bo Esteros, właśnie pokonaliśmy tego jednego przeciwnika. E, Sutenera Petyra udało nam się pokonać, więc no moi kochani, sztos jest ogromny. No i w twierdzy, tak jak mówię, dalej się budują kwatery robotników. Za niedługo będą na poziomie dwunastym. No i później, tak jak już wam mówię przez większość odcinków, co dalej będę robił. Mm. Czyli później eko będę budował po kwaterach robotników. <clears throat> Później może akademię sobie wybudujemy, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Ulepszmy sobie żołnierzy. Dobra. No i za to odbierzmy sobie osiem awanturniczości. Okej. Dobra, możemy tego samego w sumie. Dobra. Walki zrobione w podziemiach.
Sprzedaję tylko to.
Już skoczyliśmy, moi kochani, na pierwsze miejsce, znaczy na pierwszą listę, nie? Tutaj jesteśmy, więc to jest akurat bardzo fajna sprawa. Zróbmy sobie pupila gildyjnego. O! Proszę państwa, co za walka. <laughs> Niesamowicie ekscytująca. Dobra, lecimy tutaj teraz. Portal gildyjny. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że też dobrze. Zobaczymy. Zaraz się wszystko, moi kochani, okaże. O. Dobrze. Nawet dobrze. To jest wojownik.
W porządku, w porządku. Powiem wam, że jestem zadowolony. Zobaczymy sobie ile. O, prawie dwanaście milionów. To jest bardzo dobry wynik, moi kochani, w portalu. O, a w podziemiach buduję teraz, moi kochani, ekstraktor dusz na poziom ósmy. Yy, tak, to jest poziom dziewiąty, poziom dziewiąty, to jest poziom ósmy, więc teraz będzie na dziewiąty za niedługo wybudowany ten ekstraktor, no i później gladiator też na poziom ósmy, no i później jeszcze coś pomyślimy, bo tutaj te boki też są w miarę ok, wszystko, Władysław też jest na poziomie dziewiątym, jakoś sobie radzi jeszcze z tymi przeciwnikami w podziemiach, więc jest dobrze. No i w poczta, moi kochani, muszę wam pokazać walki, które udało mi się zapisać. Pokraka. Zacznijmy od pokraki. To było tornado. Oj, co z tym heltem się dzieje? No i tak jest. Pokraka padła. Zrobiłem sobie po prostu jedno tornadko. Nie wiem dlaczego, tak dla zabawy. Poczwara, czyli zwiadowca. Jest dobrze. O, widzicie jakie kryty? No i mak. No, mak też coś zabrał. Kunegunda. Zobaczmy, no nieźle. My musieliśmy interweniować w tej walce, moi kochani, więc widzicie. Jeden hit i po przeciwniku. I taki kapelusik dostaliśmy jakiś. Bardzo taki średni. Hiena cmentarna. Już wam to pokazuję wszystko, żebyście widzieli. Sprawdzamy, czy mikrofon mam włączony. Jest włączony, więc jest dobrze. O, nieźle. Nieźle. cztery miliony. Mak też, dobrze. I Kunegunda. Dobrze. No i tutaj, moi kochani, fireball wystarczył. Samym fireballem zabiliśmy hienę cmerta, cmentarną. Herszt rebusiów, rabusiów, przepraszam.
My też tutaj braliśmy udział w tej walce, więc jest dobrze. Mak. W porządku. No i pięknie. Krytyk za cztery miliony trzysta jest to solidny cios, naprawdę solidny. No i tutaj Kunegunda też widzimy. Bardzo dobrze się stara. No i teraz, o. Młody Borek kończy. Pięknie, pięknie. No i moi kochani, teraz to, co bardzo mnie ucieszyło, środowisko pupili, pupili. Padł toperz, moi kochani, trzynasty pupil w mroku, nasz Zębik dał sobie radę, jestem no bardzo zadowolony. Zobaczcie sobie sami tą walkę. Niesamowita walka. Zębik pokonał toperza. Mamy już, moi kochani, pokonane wszystkie pupile, na które przejdziemy. Na które będziemy przechodzić. dziewięćdziesiąty szósty poziom, Zębik sobie dał radę. Tu i tu blok i, moi kochani, tu krytyk i po toperzu. I po toperku. Bardzo dobrze. No i Sutener Peter oczywiście jeszcze, jak możecie zauważyć. Tak ta walka się prezentowała. O! No dostaliśmy ten pas właśnie, sto dwadzieścia trzy miliony. Miło, bardzo miło w sali chwały, jak to wygląda. No top tysiąc prawie. szesnaste miejsce w Gildia ma. No zbliżamy się do dwóch tysięcy, top dwa tysiące. No w pupilach po wczorajszym spadliśmy, moi kochani. Wczoraj spadliśmy niestety. No i co? W podziemiach dobrze stoimy. Jeszcze jedną walkę sobie zróbmy. A nie, zaczniemy od pierwszej walki, bo jeszcze nie robiliśmy na tym odcinku. O, na dwa hity. Padł mak, nic. Do klaserka mamy klaser osiemdziesiąt trzy przecinek pięćdziesiąt, mamy top tysiąc, fajnie. No i moi kochani, też znaleźliśmy potkę na siłę, bo było w gabinecie magii, więc dobra. Aha, teraz, no przecież teraz wiadomo, że awka musi być, nie?
A więc przysłano mi nowego giermka.
To jest podstawowa zasada, że to musi być awanturniczość, moi kochani. To te zadanie bierzemy.
A, tu jesteś.
Mhm. No dobra, teraz to na oko. Nie chce mi się kalkulatora wyciągać.
Wystarczy tego gadania.
Okej. Te zadanie będzie najlepsze.
Hej, pst.
Okej. Jabłuszko już.
Tu jesteś.
Miło. Dzisiaj jest właśnie żywioł obronny y, ziemia. Więc widzicie, jak to wygląda. Dobra, te zadanie weźmy sobie.
Tu jesteś.
No tutaj dobre zadania, naprawdę mega. dwieście trzydziesty dziewiąty poziom, cudownie. Powiem wam, że naprawdę pięknie to się wszystko rozwija.
Bez pośpiechu. Mamy...
Porozmawiajmy.
Dobra. Tutaj te zadanie bierzemy.
Pomóc w czymś?
Mhm, no to tutaj te.
Czołem, Ciemajdo.
O, tu wszystkie za czternaście minut, jak możecie zauważyć. A, to pierwsze bierzemy. Nie poddajemy się.
Możesz mi pomóc?
Dobra, bierzemy.
Witaj.
Dobra, weźmy te. Za trzy trzydzieści.
Ktoś widział moją fajkę?
Tu pierwsze bierzemy. I mamy darmowe piwko.
Jak leci?
Z zaklęcia u wiedźmy. Napijmy się jeszcze troszkę.
A, więc przysłano mi nowego giermka.
Co to za broń? A, to nie, nie fajna. Gorzej jakby była fajna, to wtedy moglibyśmy ubolewać, nie?
Witaj.
Bo byłaby bez dziury. O, to jest dobre zadanie, bardzo.
Wkrótce poczujesz poważne napięcie na cięciwie.
Mhm. Świetnie. Dobra, to to zadanie.
Witaj.
Lecimy, moi kochani, na tym, na tygrysie, który nam skraca misję o trzydzieści procent. Nie na gryfosmoku, no, bo nie zamierzam, nie?
Witaj.
Nie zamierzam.
Witaj.
Dobra, to i ostatnie, ostatnia misja. Koniec. Mało jedzonek w ogóle wypadło dzisiaj, szkoda. Liczyłem trochę na więcej.
Przejmujesz wartę?
Liczyłem troszkę na więcej, moi drodzy. O, jakaś wyprawa. To zapiszemy się w wyprawie. O i dajmy sobie statystyki. O, dobra. Tu może być coś. Tu w statystyki damy. Dobra. O, no i nieźle.
Dobra. Wszystkie pieniążki wydajmy na boczne statystyki i są wydane, fajnie. Dobra, moi kochani, no to teraz przechodzimy do pupili. O, widzicie, jak dzisiaj, no i mamy jedną truskawkę, ona czeka na Infernixa. Tu mamy jedną, jedno jabłuszko, już Ponikoni jest nakarmiony na poziom setny, więc teraz przechodzimy na Lisowilka. Lisowilk, poziom drugi. Miło. Dobra, zaczynamy. Ziemia sto jedenaście. Mhm. Pójdziemy światłem chyba, no bo moi kochani tak, yy, no mrok jest za słabym żywiołem, nie poradzi sobie prawdopodobnie. Ogień też, bo jednak to jest, moi kochani, wojownik. Wojownik na zwiadowcy, no jest słabszy. Światło jest dobrym żywiołem. Zobaczymy, czy się uda. No a woda jest chyba za... Znaczy woda też jest, moi kochani, wiecie. Tutaj najroz... najbardziej, najmądrzejszą decyzją byłoby wystawienie światła, tak? Bo to jest jednak, moi kochani, yy, mag, Dzynka jest magiem. Ziemią też moglibyśmy pójść, ale no nie wiadomo, nie wiadomo, czy ten Ponikoni by sobie poradził, bo tutaj przeciwnik ma, moi kochani, sto jedenaście, liczba pupili siedem. Ja mam dziesięć tych pupili, nie? sto, no nie wiem, nie wiem. sto siedem, sto jedenaście minus sześć. Aha, no to na setnym też by miał. To jest walka pięćdziesiąt pięćdziesiąt tak naprawdę, tak? No, z moją przewagą, moi kochani. Ale ja wolę nie ryzykować. Pójdziemy po prostu światełkiem i może to będzie win, może to nie będzie bullshit. O, gorylołapa. No jakbym wiedział, że karmi gorylołapa, moi kochani, to bym wziął inny żywioł. No wziąłbym inny żywioł, ale no tak to bywa. O. Masakra, moi kochani, masakra. No ale teraz dostajemy łatwiejszego przeciwnika. Tutaj nawet by sobie poradził, moi kochani, Mrok by sobie poradził, nie? Tutaj Mrok by nawet sobie poradził w tej walce, więc troszkę słabo, ale no skąd miałem wiedzieć, że przeciwnik będzie karmił akurat goly, gorylołapa, a nie ponikonika. No dziwnie, dla, nie wiem dlaczego wojownika poszedł, jak tu ma zwiadowcę przecież. Dziwna naprawdę sprawa. Będzie mu bardzo ciężko atakować innych rywali w P V P, jak on karmi sobie wojownika. No trudno, trudno, moi kochani, trudno. Tak to bywa. Różne są drogi karmienia pupili, więc no tak, no. Widzimy się za niecałe czternaście minut, moi kochani. Dokładnie.
Dobrze, moi kochani, jestem z powrotem. Zaatakujmy sobie kogoś na ręce, no i przejdźmy do naszych dzielnych pupili, nie? Wiadomo. Może... z- Co powie zwiadowca nam? Aha, że będzie uniki robił. Nie no. O, uniki. O, ładnie. Dobra. Pięknie. Moi kochani, popełniłem straszny błąd. Tą jedną truskawkę przez przypadek ogniopląsa nakarmiłem, bo chciałem sobie tak tą truskawkę przesunąć. Tu nie wiem dlaczego w ogóle. No i straciliśmy kolejną truskawkę. No trudno, no co ja poradzę. Tak mi... No, nie wiem, nie wiem dlaczego coś takiego zrobiłem, ale trudno, no. Człowiek popełnia błędy, dobra. I tutaj jest, moi kochani, też nie wiadomo. Ja bym tu poszedł mrokiem tak naprawdę, ale no nic nie wiadomo tak naprawdę. dziewięćdziesiąt trzy minus siedem, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąty dziewiąty nawet poziom może mieć po Nikoniego, jeśli nakarmił dzisiaj, więc no zobaczymy. Ja idę mrokiem. osiem sześć. Powinniśmy ten mecz, moi kochani, zwyciężyć. Ale wiecie, jak to jest. No właśnie. No właśnie. Chamstwo. Pięknie, dobra. Zębik, cudownie. Coraz lepiej się spisuje. Drugi win. Piękna sprawa. Piękna sprawa, moi drodzy. No i Lisowilk ma karmienie. No i tutaj następny przeciwnik jest sto jedenaście. Fatty Pillow. No jest to oczywiście podróba takiego youtubera, który nagrywa Shakesa. Fatty Pillow jest taki youtuber, więc nie wiem, dlaczego taka nazwa w ogóle jest. Ktoś próbuje żartować, widzę. O, top tysiąc w pupilach jest miło, powiem wam. Lochy za trzy minuty, a no to później spróbujemy. Oho, dobra, tu nic, okej, no to widzimy się, moi kochani, w następnej walce. Dobra, moi kochani, korzystając z czasu, że do pupili ponad dwie minuty, zrobimy sobie walkę w lochach, bo ostatnio próbowałem tego przeciwnika i zabrakło mu osiemset tysięcy. Bardzo niewiele zabrakło, abyśmy go pokonali, więc może teraz. Zobaczmy. Może. Sprawdzimy. Sprawdzimy, moi kochani. Blok.
Ajajaj, może... No ile... On robi bloków, zobaczcie! Jakie to jest chamstwo. No straszne, no. Aha. No blok za blokiem, no to nie pokonamy go, moi kochani. Nie ma szans. To jest blok za blokiem. Szkoda, szkoda tej próby. Dobra, zróbmy kogoś na arence. Może się uda wojownika. Nie wiadomo, jak to będzie. Zaraz zobaczymy. No ładnie sobie radzimy nawet. Pięknie. No, powinniśmy wygrać. Mamy lepsze statystyki, ale on ma bloki. I udało się. Bardzo wyrównana walka. Nic do klaserka, szkoda. No trudno, czasem tak bywa. Dobra. <clears throat> No i teraz tutaj pójdziemy chyba sobie ziemią, moi kochani. Ziemią pójdziemy sobie. Tak mi się to wydaje. No dobrze, pójdziemy sobie tą ziemią. No różnie może też tak naprawdę być. Możemy to przegrać, to zależy. Czy akurat w tej grze będziemy mieli uniki, czy nie będziemy. Różnie, moi kochani, wiecie jak to bywa, nie? Wiecie. Ja też o tym doskonale wiem. Więc ziemia. Ziemia for the win. No, jest setny poziom na setny. Jestem ciekawy tej walki. Takie same statystyki mamy, zauważcie. No na razie to się nie zapowiada rewelacyjnie. O, pięknie. Nie, przegraliśmy. Nie, no wiadomo, no pewnie. Dlaczego ja akurat przegrałem, no. No tak musiało być i tyle, no nic nie poradzę, moi kochani. I tak jest bardzo dobrze, bo już trzy razy nakarmiliśmy lisowilka, więc widzimy się w następnej walce, moi kochani. Okej, moi kochani, jestem z powrotem. Walki pupili za niecałe trzydzieści sekund. No tu chyba pójdziemy, wydaje mi się, ogniem spróbujemy też zaryzykować. dziewięćdziesiąt trzy minus siedem. Podobna sytuacja jak wtedy, co mrokiem startowałem. Może też Płomiełaz będzie miał farta, tak? Bo nie wiadomo, ile jednak Ponikoni zrobi tych uników, a może przeciwnik nie karmi Ponikoniego, tylko tak jak y, pierwszy przeciwnik Gorylołapa, nie? Dobra, próbujemy.
O, już trzy jedzonka stra... Aha, no to na to wydał. Dlaczego na gorylołapa wydał? No, dziwna sprawa. Zobaczmy tą walkę, bo to jest ciekawa walka, moi kochani. To jest bardzo interesująca walka. Ja cię, krytyk by się przydał, żebym był już taki spokojny. O, dobra, pięknie, pięknie. Płomiełas. Na razie świetnie, na razie, moi kochani, cudownie. Tylko przegraliśmy chyba tylko jedną walkę, tak? Czyli jest trzy jeden, czyli lecimy dzisiaj po cztery jeden. Dzisiaj jest wspaniały dzień, moi kochani. I o to chodzi. I o to we wszystkim chodzi.
Rozejrzyj się.
Dobra, widzimy się za niedługo już w ostatniej walce, moi kochani. Dobrze, moi kochani, czas na ostatnią walkę. Oczywiście zaatakujemy wodą. Zobaczymy. No to powinien być, moi kochani, spokojny win. Nie powinniśmy się o niego bać. Ale wiecie, jak to jest, nie? Wiecie, jak to czasami bywa. Z tymi win winami, średnio. Dobra. Lecimy. siedemdziesiąty szósty poziom Ponikoniego. Zobaczymy. Ale krok z bloki wali. Co za walka. Pięknie. No. Dobra, krok skończy zabawę. I koniec, moi kochani. cztery jeden w pupilach. Skończyła nam się potka na wytrzymałość.
Pomóc w czymś?
Założymy sobie ją zaraz. No tu już w pupilach nie możemy nic praktycznie zrobić. Ewentualnie, no, możemy sobie sprawdzić, czy Ponikoni by pokonał Lisowilka. Nawet by pokonał. Możliwe, o nie, no teraz to widzicie. Możliwe, żeby pokonał Wykijadło, ale nie wiadomo, ile to by prób zajęło. Ja już przeszedłem na Lisowilka, moi kochani. Mogłem przyjść rzeczywiście na Wykijadło. No trudno, trudno. Dobra. Załóżmy sobie tą pot, nie tą potę, tylko tą potkę. I zaatakujmy sobie kogoś na arence. Mamy już sto run. My dzisiaj jeszcze kołem nie kręciliśmy, moi kochani.
Miło cię widzieć.
No to kręcimy kołem. Kołem koniecznie trzeba zakręcić.
Na ty.
Pasek. No, dzisiaj już wszystko było rozmontowane. Więc nie potrzebujemy na razie tego paska. Kowal też nie potrzebuje. Łowca demonów. Zobaczmy. Zobaczmy. Fajna ta broń. Wuwuzela. Zobaczymy.
O, nie odrodził się. Więc win. Spoko. Dobra. Więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się już jutro w następnym odcinku y, z Shakes and Fidget. Do zobaczenia.